Pa, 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 pa. Kariera od nowa wraca w FIFA dwadzieścia trzy. Jeżeli chcecie więcej tej serii, to oczywiście zostawcie lajka. Jak zostawicie tyle, tyle, to od razu będę się brał za kolejny odcinek. Ale jak zostawicie pod tym odcinkiem aż tysiąc nowych subskrypcji, to szybciej się wezmę za ten odcinek. No i zaczynamy tą piękną przygodę z karierą od nowa Robertem Lewandowskim. A jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to sprawdzam, co było, gdyby dany zawodnik rozpoczął dzisiaj karierę. Tyle. No i mamy naszego Lewandowskiego, odjąłem mu trzydzieści do oceny, bo tak zawsze robimy w tej serii, więc postanowiłem dalej tak robić. Zaczyna w Lechu Poznań, ponieważ w tym klubie zadebiutował w dorosłej piłce i dlatego. Po pierwszym sezonie rozwój nie jest zbyt wielki, ponieważ tylko plus cztery, no nie jest to jakiś niesamowity wynik. Tak w tym sezonie wyglądał skład Lecha Poznań, no jak widzicie sami, no Lewandowski nie miał szans na regularną grę. Lech Poznań ogólnie był drugi w Ekstraklasie, Pogoń Szczecin wygrała całą ligę. W Pucharze Polski doszli do półfinału, niestety tutaj też Pogoń Szczecin okazała się lepsza, no i też Pogoń wygrała Puchar Polski, więc to naprawdę był ich sezon. A w Conference League niestety Lech Poznań nie wyszedł z grupy, był na trzecim miejscu, a cały ten europejski puchar wygrało Basel. Lewandowski niestety w tym sezonie nie zadebiutował, w Ekstraklasie miał zero spotkań, w Pucharze Polski tak samo, no i w Lidze Konferencji, jak się domyślacie, było podobnie. No niestety w drugim sezonie mamy gorszy rozwój, ponieważ tylko plus trzy. Skład Lecha troszkę się pozmieniał, ponieważ teraz mamy słabszego napastnika, no i Lewandowski z overallem sześćdziesiąt osiem ma szansę na grę. Poza tym, że Lewandowski ma szansę na grę, to jeszcze Lech Poznań wygrywa całą Ekstraklasę, no i też Puchar Polski, więc Robert Lewandowski już w drugim sezonie coś wygrał w karierze. No i też Lech Poznań grał znowu w Conference League, ale w tym roku było dużo gorzej, zajęli ostatnie miejsce, a całą Conference League wygrywa Gent. No i w tym roku Lewandowski oczywiście zadebiutował, ale zagrał tylko jedno spotkanie w Ekstraklasie, jedno spotkanie w Pucharze Polski, gdzie strzelił bramkę, no i w Conference League też zagrał jedno spotkanie. Myślałem, że pogra więcej, ponieważ rywalizacja w składzie nie była aż taka duża. Kubic, obstaw drugą ligę angielską, P S, druga angielska to pewniak. No więc teraz muszę to obstawić, oczywiście na Superbet, najlepszym polskim bookmacherem, wiadomka. A tak się składa, że teraz jest specjalna oferta dla nowych graczy z okazji meczu Atletico Barcelona. W skrócie chodzi o to, żeby założyć konto na Superbet, następnie wpłacić minimum pięćdziesiąt złotych depozytu i postawienie minimum dwóch złotych na mecz Barcelona Atletico Madryt. Też sobie obstawię. Niestety bonus mnie nie obowiązuje, bo nie jestem nowym użytkownikiem Barcelona Atletico Madryt. I tutaj jest ważne, żebyście nie obstawili samego meczu, tylko czy Barcelona strzeli gola, czy Atletico strzeli gola. I tutaj mamy odpowiedzi tak albo nie. Ja strzelę, że Barcelona na pewno, bo jest w lepszej dyspozycji. Tak sobie zaznaczę. Jeżeli obstawicie już i faktycznie ten kupon wam siądzie, wygracie, zgarniacie trzysta złotych dodatkowo. Wiecie, co można zrobić z trzystoma złotymi? Na przykład kupić chrupki. I nie tylko trzysta złotych, ale jest haczyk, ale taki pozytywny. Jeżeli traficie ten kupon, to dostajecie te trzysta złotych i jeszcze pięćdziesiąt za każdą bramkę Lewandowskiego.
Kurde felek.
Obstawiałem dwa złote, możecie mieć trzysta pięćdziesiąt, serio. Tylko że nie jestem nowym użytkownikiem akurat. No ale Wy możecie skorzystać. I obstawię sobie dyszku. No i obstawmy tą drugą ligę angielską, bo pewniaczek podobno. I mamy mecz West Bromu z Sunderlandem. Nie wiem, jak te zespoły grają, <laughs> totalnie. Ale widzimy tutaj, że na West Bromwich jest lepszy kurs, jeden dziewięćdziesiąt pięć, co nie jest takim małym kursem, więc na niej bym postawił, po prostu. Może tylko to. I tutaj też dychę obstawię. Mogę wygrać siedemnaście, więc w sumie dużo. Więc jeżeli chcecie, żebym obstawił jeszcze jakąś ligę, to oczywiście piszcie w komentarzach, ale jeszcze bym coś obstawił. Już się wkręciłem, sorry. O, to jest fajny mecz. I ja osobiście bym spróbował tutaj postawić na remis. trzy przecinek sześć kurs. Można naprawdę sporo wygrać. Tutaj akurat bym postawił sobie takie pięć dych. Mogę wyjąć sto pięćdziesiąt osiem. Nieźle. Więc obstawię sobie to. Trzy kupony obstawione. Ja oczywiście zachęcam was do rejestrowania się, tym bardziej, że jest teraz ta fajna promocja, o której mówiłem. I też używajcie mojego kodu SkyDoom, link w opisie, bo wtedy też dostajecie dobre bonusy, Freebet, dwadzieścia złotych na przykład. Uważam, że się opłaca. Pamiętajcie, że to forma zabawy i że obstawianie jest od osiemnastu lat, więc smyku mały nie obstawiaj, jeżeli nie masz osiemnastu lat, więc zapraszam. Ale może w trzecim sezonie zagra, ponieważ dostał upgrade o cztery, ma siedemdziesiąt dwa overalla, więc na pierwszy skład Lecha Poznań myślę, że to wystarczy. No jak sami widzicie, no Lewandowski wszedł do pierwszego składu, dużej rywalizacji w napadzie nie ma, więc zobaczymy, jak zagrał. Lech Poznań w tym sezonie niestety słabo, szóste miejsce, Legia wygrywa Ekstraklasę. No i w Pucharze Polski też bardzo słabo, ponieważ przegrali w jednej ósmej z Piastem Gliwice. A Pogoń Szczecin po raz drugi wygrywa ten puchar w dzisiejszym odcinku. Lech grał w Lidze Europy, ale tutaj było fatalnie, byli na czwartym miejscu, ale grupa naprawdę mocna, więc ciężko było z niej wyjść, a Ligę Europy wygrywa Atletico w finale z Liverpoolem. I w końcu w tym sezonie Lewandowski dłużej pograł, ale nie grał w każdym spotkaniu, co mnie troszkę zaskoczyło. Zagrał dwadzieścia trzy spotkania w Ekstraklasie, strzelił osiem bramek, więc wynik całkiem niezły. W Pucharze Polski zagrał jedno spotkanie na jedno możliwe, a w Conference League tylko trzy spotkania, jedna asysta, więc tutaj akurat jakoś mega się nie zaprezentował. Ale w czwartym sezonie może w końcu będzie podstawowym zawodnikiem Lecha i będzie grał od deski do deski, ma siedemdziesiąt pięć overalla, złota karta, więc błagam, w końcu graj regularnie. No widzicie tutaj skład zespołu z Poznania. Lewandowski nie jest najlepszy w składzie, najlepszy jest Sousa. Zespół Lewandowskiego trochę lepiej niż w poprzednim sezonie, ale piąte miejsce jakoś mega nie cieszy. Raków wygrywa całą ligę. W Pucharze Polski też było fatalnie, ponieważ przegrali z Piastem Gliwice dwa do jednego, a Raków, tak samo jak ligę, wygrywa też Puchar Polski. Więcej rozgrywek w tym sezonie nie mieliśmy, ale Lewandowski zagra bardzo solidny sezon, dwadzieścia osiem spotkań, piętnaście bramek, aż pięć asyst, średnia ocena siedem przecinek trzy, więc naprawdę bardzo ładny sezon. Nie wiem, dlaczego nie grał ciągle, no ale to chyba pytanie do trenera. No i tutaj jeszcze widzicie, że w Pucharze Polski zagrał jedno spotkanie na jedno możliwe, no i tutaj za bardzo nie pomógł Lechowi w awansie. I po tym udanym sezonie w Ekstraklasie, zasłużył na transfer do Serie A, przechodzi do Torino, tutaj rozwinął się aż o cztery, więc ten rozwój o cztery jest bardzo częsty w tym odcinku. No i zobaczymy, czy w składzie Torino się zmieści. No Lewandowski niestety w składzie Torino się nie zmieścił, ale myślę, że w następnym sezonie ma szansę wskoczyć do pierwszego składu, ponieważ Torino gra na trzech napastników, więc jest spora na to szansa. Torino całkiem nieźle, ósme miejsce w Serie A, Juventus wygrywa całą ligę. Copa Italia, mieliśmy szansę na turyński finał, ale niestety Torino sobie nie poradziła ze Fiorentiną, ale to właśnie oni wygrali cały ten puchar, więc zaskoczenie, że to właśnie zespół z Florencji wygrywa cały ten turniej. Lewandowski nie ma najgorszego startu w Serie A, chociaż no jak sami widzicie mało grał, tylko dziewięć spotkań, ale strzelił dwie bramki, zanotował dwie asysty, więc myślę, że jego historia w Serie A może być ciekawa, a w Pucharze Włoch też pograł, wszedł dwa razy na boisko i strzelił jedną bramkę, więc też było dobrze. No miejmy nadzieję, że w następnym sezonie zagra jeszcze więcej. No i zobaczmy to, czy grał więcej, ma osiemdziesiąt jeden overalla, więc niestety tylko rozwój o dwa, ale jest to zawodnik, który ma już dwadzieścia dwa lata, więc ten rozwój nie będzie tak dobry jak wcześniej. Jak widzicie, Lewandowski wszedł do pierwszego składu, zobaczymy, jak często grał. No rywalizacja troszkę się zmniejszyła w składzie, ponieważ kilku napastników odeszło z klubu, ale Torino w tym sezonie zagrało gorzej niż rok temu, jedenaste miejsce, w poprzednim sezonie ósme. I tutaj Milan wygrywa całą ligę. Copa Italia też było gorzej, doszli do ćwierćfinału, tam przegrali z Juventusem dwa do jednego, no i właśnie ten zespół wygrywa cały ten turniej. A Lewandowski grał praktycznie w każdym możliwym spotkaniu, zagrał dokładnie trzydzieści jeden meczy, strzelił tylko sześć bramek, miał trzy asysty, więc jak na napastnika to nie jest jakiś szałowy wynik, a w Pucharze Włoch no też nie zachwycił, dwa mecze, ale bez bramki, bez asysty, średnia ocena sześć przecinek dwa, no nic ciekawego. No ale tutaj transfer według mnie zaskoczenie, ponieważ za siedemdziesiąt milionów przeszedł do Benfiki w siódmym sezonie, ma dwadzieścia trzy lata i tutaj ma osiemdziesiąt trzy overalla, więc w tym zespole teoretycznie powinien grać, ale zobaczymy, jak będzie naprawdę. No i widzimy skład Benfiki, no Lewandowski jest tu główną gwiazdą, więc zobaczymy, czy ta główna gwiazda coś pokaże. Benfica zajmuje pierwsze miejsce w lidze, więc Lewandowski zdobywa kolejny trofeum, ale Pucharu Portugalii nie udało się akurat zwyciężyć, doszli do półfinału i przegrali z Pacos Ferreira, które wygrało cały ten turniej, więc Pacos Ferreira jako zwycięzca Pucharu Portugalii to jest niemałe zaskoczenie. A w Lidze Mistrzów grali, ale odpadli już w grupie, byli na trzecim miejscu, więc zobaczymy ten zespół jeszcze w Lidze Europy. Ligę Mistrzów wygrało P S G, a historia Benfiki w Lidze Europy szybko się zakończyła, ponieważ nie poradzili sobie z Lorą, więc tutaj mieliśmy spore zaskoczenie. A cały ten turniej wygrywa Feyenoord, pokonując West Ham dwa do jednego. Lewandowski dobrze wszedł do zespołu Benfiki, naprawdę chyba jego najlepszy sezon póki co, trzydzieści cztery spotkania, piętnaście bramek, cztery asysty. Średnia ocena pokazuje, że naprawdę grał dobrze. W Pucharze Portugalii też było dobrze, ponieważ zagrał cztery mecze, strzelił dwie bramki. Liga Mistrzów i Liga Europy to były jego najgorsze rozgrywki, ponieważ w Lidze Mistrzów strzelił Jedną bramkę, rozegrał dwa mecze, a w Lidze Europy nawet nie zagrał, więc nawet tutaj nie musiałem wam tego pokazywać. No i miejmy nadzieję, że drugi sezon w Portugalii będzie tak samo dobry, rozwinął się tutaj o dwa, ma dwadzieścia cztery lata, no i nadal jest w pierwszym składzie Benfiki. Dalej jest główną gwiazdą, dalej ma najwyższy overall, więc zobaczymy, co pokaże. No niestety w tym sezonie Benfica nie wygrała ligi, trzecie miejsce, Porto wygrywa właśnie Ligę N O S. No a Benfica w Pucharze Portugalii też totalnie blamaż, można powiedzieć, bo znowu odpadają z Paços Ferreira, ale tym razem w jednej ósmej. I Porto wygrało Puchar Portugalii. Benfica w tym sezonie Ligi Mistrzów lepiej się zaprezentowała, ponieważ doszło do ćwierćfinału, tam sobie niestety nie poradzili z P S G. P S G nie mieliśmy w finale, mieliśmy Manchester City z Juventusem i tutaj zespół z Anglii zwyciężył. No i to kolejny udany sezon w wykonaniu Lewandowskiego, ponieważ na trzydzieści jeden spotkań strzelił czternaście bramek, no nie był królem strzelców, ale czternaście bramek to nie jest mało i dobrze się zaprezentował. W Pucharze Portugalii, mimo tego, że zagrali tylko w jednym meczu, to Lewandowski pokazał klasę, ponieważ w tym meczu strzelił akurat bramkę i miał ocenę siedem przecinek cztery. A w Lidze Mistrzów znowu nie było jakoś super, ale też nie było fatalnie, ponieważ ocena średnia sześć przecinek dziewięć, dwie asysty, jedna bramka, no może być. No i po tych dwóch udanych sezonach w Portugalii od razu zmienia klub na Hoffenheim. Nie wiem, skąd Hoffenheim miał sto pięć milionów na transfery, ale właśnie tyle wydali na Lewandowskiego. Teraz obecnie Lewandowski ma osiemdziesiąt siedem overalla, no i zobaczymy, czy zespół z Niemiec nie przepłacił. Widzimy, że Lewandowski oczywiście jest w pierwszym składzie, jest pod względem overalla jest najlepszym zawodnikiem, więc Hoffenheim ma chyba duże nadzieje. I całkiem nieźle im poszło, ponieważ mieli czwarte miejsce w lidze, więc zobaczymy ich w europejskich pucharach. W tym sezonie ich niestety nie zobaczyliśmy. No i w D F B Pokal też ładnie, ponieważ dopiero odpadli w półfinale z Leverkusen, którzy nie wygrali całego turnieju, ponieważ Borussia na tym turnieju była najlepsza. Wejście do Bundesligi ma w sumie podobne co w lidze portugalskiej, ponieważ strzelił około piętnaście bramek, tutaj dwanaście, to nie wiem, czy mogę powiedzieć, że to jest około piętnastu. Miał dwie asysty i średnią ocenę siedem przecinek zero. No w D F B Pokal mało brakowało, żeby był królem strzelców, zagrał cztery spotkania, strzelił cztery bramki, więc naprawdę świetnie to wyglądało w jego wykonaniu. Drugi sezon w Niemczech, tutaj widzimy, że Lewandowski rozwinął się tylko o jeden, ważne, że o jeden, a nie, że w ogóle. Dalej nie traci miejsca w pierwszym składzie, no i ewidentnie odstaje od reszty zespołu. Hoffenheim pnie się w górę w lidze niemieckiej, są na trzecim miejscu, Bayern ogólnie wygrywa całą ligę, no i troszkę miał przewagę nad właśnie Hoffenheim. D F B Pokal nie było tak udane jak rok temu, ponieważ tutaj odpadli w ćwierćfinale z Wolfsburgiem, a to właśnie Wolfsburg wygrał cały ten turniej, pokonując Borussię Mönchengladbach trzy do jednego. W ćwierćfinale Ligi Mistrzów widzieliśmy Hoffenheim, ale to była ich ostatnia runda, tutaj niestety pożegnali się, Tottenham ich pokonał pięć do jednego.
No i to właśnie Tottenham o dziwo wygrywa całą Ligę Mistrzów, pokonując P S G. Ten sezon reprezentanta Polski od poprzedniego dużo się nie różnił, ale w asystach się różnił, ponieważ tutaj zdobył aż osiem bramek, ma tyle samo w Bundeslidze, ale asyst zdobył o wiele więcej. D F B Pokal nie było tak udane, wtedy cztery bramki, a w tym sezonie niestety żadnej nie strzelił. Ale Liga Mistrzów całkiem spoko, naprawdę dziesięć meczy, trzy bramki, dwie asysty, siedem przecinek jeden oceny, więc naprawdę tutaj zagrał na swoim poziomie. Tym razem Robert Lewandowski nie opuszcza tak szybko klubu, pozostaje dalej w Hoffenheim, to jest jego trzeci sezon w tym klubie i w tym trzecim sezonie dalej jest w pierwszym składzie, no i zobaczymy, ile strzelił. Hoffenheim niestety gorzej w tym sezonie, ponieważ zajęli piąte miejsce w lidze, Bayer Leverkusen wygrywa całą tą właśnie Bundesligę. Z roku na rok w D F B Pokal jest coraz gorzej, ponieważ tym razem mamy trzecią rundę i tutaj Hoffenheim uległo Borussii Dortmund. A finał był pomiędzy Hamburgerem S V i Werder Bremą i tutaj Hamburger wygrał cały ten turniej. Hoffenheim oczywiście było w Lidze Mistrzów, ale w grupie sobie nie poradzili. Milan i Lyon byli od nich lepsi. Ligę Mistrzów wygrywa P S G, a Liga Europy no nie poszła zbyt dobrze, ponieważ w rundzie wstępnej od razu odpadli z Wolverhampton. A tu zaskoczenie, ponieważ Fenerbahce wygrywa Ligę Europy, pokonując Arsenal. I kolejny sezon i znowu podobne statystyki Lewandowskiego. Czy to są statystyki na osiemdziesiąt dziewięć overalla? No nie wydaje mi się, no ale nie gra źle, no nie można powiedzieć, że Lewandowski tutaj słabo się prezentuje, bo średnia ocena siedem przecinek zero. D F B Pokal, dwa spotkania, średnia ocena siedem przecinek cztery. W Lidze Mistrzów nie było tak dobrze jak w krajowych rozgrywkach, a w Lidze Europy to już w ogóle w tym dwumeczu z Wolverhampton Lewandowski słabo się zaprezentował, ocena sześć przecinek trzy, bez bramki, no słabo. Ale wciąż Lewandowski próbuje coś wygrać z Hoffenheim, mamy dwunasty sezon, już się nasz zawodnik niestety nie rozwija, no w wieku dwudziestu ośmiu lat jest to raczej ciężkie. Skład oczywiście Hoffenheim z roku na rok się zmienia, ale Lewandowski pozostaje w pierwszym składzie. Hoffenheim zajęło te same miejsce co w poprzednim roku Bundesligi, czyli piąte, ale tym razem Borussia zwyciężyła Bundesligę. No i w Pucharze Niemiec było troszkę lepiej, doszli do ćwierćfinału, przegrali z Freiburgiem, a finał mieliśmy pomiędzy Wolfsburgiem a Borussią i tutaj zespół Wilków sobie lepiej poradził. W tym roku zespół Lewandowskiego grał w Lidze Europy, wyszli z drugiego miejsca, musieli zagrać w rundzie wstępnej, no i w tej rundzie wstępnej sobie nie poradzili z Lyonem i przegrali aż cztery do jednego. A finał był interesujący pomiędzy Anderlechtem a Rangersami i tutaj zespół z Brukseli wygrał. No i w tym sezonie było dużo gorzej niż w poprzednich. Jest to jego najgorszy sezon od kiedy gra w Hoffenheim. Tylko dziewięć bramek na trzydzieści cztery spotkania. W Pucharze Niemiec wcale nie było lepiej, bo zagrał dwa mecze, nie strzelił żadnej bramki, nie miał asysty. A w europejskich pucharach, no jak zawsze, no nic fantastycznego. siedem meczy, jedna bramka, jedna asysta. No po prostu Lewandowski zagrał poniżej oczekiwań. Pomimo jego najsłabszego sezonu w Hoffenheim, to Tottenham nim się zainteresował. Kupił go za sto dwadzieścia pięć milionów. No to tutaj widzimy, że Lewandowski dalej ma osiemdziesiąt dziewięć oceny. Całe szczęście Lewandowski jest ważną postacią w Tottenhamie, ponieważ gra w pierwszym składzie, no skład Tottenhamu jest naprawdę potężny i w tym zespole ma szansę coś wygrać nasz Lewandowski. Tottenham właśnie wygrał całą Premier League, mając osiemdziesiąt trzy punkty i też wygrali F A Cup, pokonując Aston Villa dwa do jednego, a w Carabao Cup też byli w finale, ale tutaj akurat Chelsea zwyciężyło. W finale Ligi Mistrzów nie byli, ale wyszli z grupy i tutaj niestety się pożegnali po meczu z Marsylią. A zwycięzca Ligi Mistrzów jest no nietypowy, ponieważ jest to Sevilla. No i zobaczmy, jak Lewandowski zagrał w Premier League. Widzimy, że na trzydzieści osiem spotkań strzelił dwadzieścia bramek, więc wejście do zespołu ma znakomite, naprawdę dobrze się pasował do tej ekipy. W F A Cup też zagrał dobrze, trzy mecze, jedna bramka, jedna asysta. Carabao Cup sześć meczy, dwie asysty. No a w Lidze Mistrzów było <laughs> najgorzej, typowo siedem meczy, jedna bramka, więc tutaj akurat Lewandowski jakoś mega się nie zaprezentował. No i wejście do Premier League Lewandowski ma bardzo dobre, zobaczymy jak drugi sezon, dalej pozostajemy przy ocenie osiemdziesiąt dziewięć i dalej pozostajemy przy pierwszym składzie. No rywalizacja w składzie nie jest duża, Sima ma dużo mniejszy overall, ale w tym roku Tottenham akurat w Premier League był na drugim miejscu, tutaj akurat Czerwone Diabły zwyciężyły całą ligę. W F A Cup odpadli w trzeciej rundzie z Burton, dopiero po powtórkowym meczu, a cały ten turniej wygrywa Everton. Carabao Cup wcale nie było lepiej, tutaj doszli do czwartej rundzie i w derbowym meczu z Arsenalem odpadli, a Everton tak samo jak F A Cup wygrał cały turniej. A w Lidze Mistrzów było naprawdę bardzo dobrze, ale w półfinale nasze koguty sobie nie poradziły z Bayernem Monachium, który wygrał całą Ligę Mistrzów, więc gdybyśmy ich pokonali, to może by się udało wygrać cały turniej. Jeżeli chodzi o formę Lewandowskiego, w drugim sezonie to już nie była tak dobra jak w pierwszym, ponieważ tutaj osiem bramek, a w pierwszym przypominam, że było aż dwadzieścia. W F A Cup bez żadnej bramki, Carabao Cup to w ogóle zagrał fatalny jeden mecz z oceną pięć przecinek osiem, zakończył właśnie te spotkanie, a w Lidze Mistrzów bez bramki, bez asysty, więc naprawdę bardzo słaby sezon reprezentanta Polski. Statystyki coraz wyraźniej spadają. Trzeci sezon w Tottenhamie, zobaczymy jak długo pogra w tym klubie. No póki ma miejsce w pierwszym składzie, to myślę, że nie musi się martwić o grę, no ale miejmy nadzieję, że po prostu poprawi swoje statystyki. Tottenham z roku na rok coraz gorzej, tym razem trzecie miejsce. City wygrywa całe Premier League. W F A Cup znowu blamaż <laughs> można powiedzieć, ponieważ odpadli z Wolverhampton, ale widzimy, że zespół Wilków wygrał całe te F A Cup, pokonując Blackburn Rovers w finale, a w Carabao Cup Tottenham był w finale, grał z Arsenalem, ale sami widzicie, kto wygrał. W Lidze Mistrzów oczywiście Tottenham wyszedł z grupy, ale tam trafili od razu na P S G, no i odpadli. A w finale mieliśmy derby Madrytu i tutaj akurat Atletico zwyciężyło. No i naprawdę znowu Lewandowski zagrał słabo, teraz nawet nie gra w każdym możliwym spotkaniu, strzelił siedem bramek, miał jedną asystę, jak na zawodnika osiemdziesiąt dziewięć overalla, no nie jest to dobry wynik. W F A Cup bez bramki, bez asysty, w Carabao Cup no pod względem średniej oceny na pewno było lepiej, no i też zdobył jedną bramkę, a w Lidze Mistrzów chyba takie same statystyki jak rok temu, czyli siedem meczy, jedna bramka, jedna Asysta. No pomimo tego, że Lewandowski nie gra fantastycznie w tym zespole, to dalej utrzymuje się w zespole Tottenhamu. Ocena mu spadła do osiemdziesięciu ośmiu, więc minus jeden do overalla. Ma trzydzieści dwa lata i nadal pierwszy skład w zespole Tottenhamu. Tottenham znowu trzecie miejsce w Premier League, znowu obywatele wygrywają cały ten turniej. W F A Cup widzimy, że Tottenham przegrał z Blackburn, którzy rok temu byli w finale. Tym razem ich nie było, był Arsenal z Manchesterem United i to kanonierzy zwyciężyli. W Carabao Cup w ćwierćfinale mieliśmy Tottenham, tutaj przegrali z Wolverhampton dopiero po karnych, a Carabao Cup wygrało właśnie Chelsea. No i ponownie Champions League, Tottenham wychodzi z grupy, ale z Atletico odpada po karnych, tak samo jak z Wolverhampton. No i Puchar Ligi Mistrzów podnosi P S G, ponieważ pokonali Chelsea trzy do zera. No i Lewandowski podobny sezon do poprzedniego, tylko grał więcej, trzydzieści sześć spotkań, ale tylko siedem bramek. No myślę, że zarządu Tottenhamu to nie cieszy, kibiców tak samo. F A Cup to są rozgrywki, które totalnie mu nie wychodzą, znowu bez żadnej bramki. W Carabao Cup nawet nie zagrał ani jednego meczu, a w Lidze Mistrzów w końcu było troszkę lepiej, osiem spotkań, trzy bramki, więc faktycznie coś zaprezentował, no ale to też nie jest jakiś wynik ponad miarę. I dopiero w szesnastym sezonie Polska zagrała na jakimkolwiek turnieju reprezentacyjnym. Zagrali na Mistrzostwach Świata, doszli do ćwierćfinału, tam odpadli z Niemcami, przegrywając trzy do jednego. Cały turniej wygrała Francja. Lewandowski w reprezentacji Polski nie grał w każdym spotkaniu, ponieważ byli lepsi napastnicy od niego. Zagrał trzy mecze, strzelił dwie bramki, miał jedną asystę, więc naprawdę w reprezentacji Polski pokazał klasę, zagrał świetnie, no ale szkoda, że nie grał po prostu w każdym meczu. No ale zobaczymy, czy w sezonie siedemnastym Lewandowski zagra w każdym meczu w Tottenhamie. Znowu overall mu spadł o jeden. No widzimy, że tutaj pod względem oceny jest najlepszym napastnikiem. No ale zobaczymy, na kogo trener postawił w tym sezonie. No w ostatnich latach byliśmy przyzwyczajeni, że Tottenham gra w Lidze Mistrzów, ale w następnym sezonie nawet ich nie zobaczymy w europejskich pucharach, ponieważ mają ósme miejsce. F A Cup im w ogóle nie pomogło, ponieważ odpadli od razu w trzeciej rundzie z Evertonem, a obywatele wygrali właśnie F A Cup. No i w Carabao Cup tak samo, trzecia runda, odpadają z Exeter City, a ten turniej wygrały Czerwone Diabły. A w Lidze Mistrzów ten sam schemat co zawsze, czyli odpadają w jednej ósmej, tym razem ze Stade Rennais. No i ten zespół zaskoczył na całym turnieju, ponieważ doszli aż do finału, niestety tam przegrali z Chelsea. No i ten sezon Lewandowski akurat miał troszkę lepszy, ponieważ trzydzieści pięć spotkań, jedenaście bramek, pięć asyst, w końcu zagrał jakkolwiek ciekawie. F A Cup to nie warto już komentować, bo naprawdę co on tutaj gra, to jest żenada. W Carabao Cup nie zagrał w żadnym możliwym meczu, chociaż tych meczy nie było dużo. A w Lidze Mistrzów znowu spoko, siedem meczy, trzy bramki, no chyba ma takie same statystyki jak rok temu. No i po pięciu latach w Tottenhamie odchodzi do Wolfsburga.
Tutaj dostał downgrade overalla o dwa, ma osiemdziesiąt pięć oceny. Transfer wyniósł właśnie zespół z Niemiec trzydzieści milionów. Na ten moment Lewandowski będzie walczył o pierwszy skład z Otero, który ma overall o jeden wyższy, no i zobaczymy, kto będzie grał częściej. Wolfsburg jest na trzecim miejscu, a Bayern wygrał Bundesligę. W D F B Pokal widzimy, że Wolfsburg szybko się pożegnał, ponieważ przegrali z Hamburgerem S V dwa do zera i zespół, który nas wyeliminował, doszedł do finału, ale tutaj Eintracht ich pokonał, no i zwyciężył. Wolfsburg grał w Lidze Europy, ale grał to dobre słowo, ponieważ odpadli już w grupie, będą grać jeszcze w Lidze Conference. Ligę Europy wygrywa Valencia, a w Lidze Conference nasz zespół odpadł w ćwierćfinale z Standard Liège. No i Standard Liège był w finale, ale tutaj Lask ich pokonał dwa do zera. Jak zobaczyłem tego Otavio, to myślałem, że Lewandowski będzie grał rzadziej, ale zagrał dwadzieścia dwa spotkania. Czy to były dobre spotkania? No nie wydaje mi się za bardzo, ponieważ miał tylko dwie bramki, trzy asysty. W D F B Pokal nie zagrał żadnego spotkania. W Lidze Europy zagrał trzy spotkania, no ale sami widzicie, na jakim poziomie były te spotkania. A w Lidze Conference naprawdę dobrze grał. Szkoda, że Wolfsburg grał tak krótko. Tutaj cztery mecze, dwie bramki, jedna asysta. No i mamy reprezentację Polski na Mistrzostwach Europy, ale zaprezentowali się okropnie, czwarte miejsce i od razu odpadają. No i Euro wygrywają Włosi, pokonując Hiszpanię jeden do zera. Nasz napastnik na trzy mecze zagrał tylko dwa, albo aż dwa, strzelił jedną bramkę, ale mimo tej bramki to jego średnia ocena i tak nie jest jakaś wysoka, sześć przecinek siedem. Myślałem, że przy takich statystykach to będzie w ogóle większa ocena. A w dziewiętnastym sezonie mamy Lewandowskiego, który ma osiemdziesiąt dwa oceny. Nasz napastnik jest coraz gorszy i jest coraz bliżej zakończenia kariery. Co ciekawe, Otavio odszedł od Wolfsburga, więc Lewandowski ma szansę, żeby częściej grać. Jest to ciekawa sytuacja, no i zobaczymy, czy faktycznie będzie grał dużo więcej. Wolfsburg znowu trzecie miejsce, tym razem nie wygrywa Bayern Ligi, tylko Bayern. W Pucharze Niemiec widzimy, że Wolfsburg odpadł w ćwierćfinale, a Hoffenheim, czyli były zespół Lewandowskiego, wygrywa D F B Pokal. No i Wolfsburg grał w Lidze Mistrzów, no ale niestety w grupie odpadli, byli na trzecim miejscu. Ligę Mistrzów wygrywa Manchester City, co ciekawe w finale zagrali z Bayerem Leverkusen, a w Lidze Europy no Wolfsburg długo nie pograł, co ciekawe odpadł z Almerią, więc fatalnie, a Ligę Europy wygrywa Marsylia, pokonali zespół włoski, czyli Lazio. No pomimo tego, że Otavio odszedł ze składu, to Lewandowski zagrał taką samą ilość spotkań, ale jego statystyki są jeszcze gorsze, tylko jedna bramka przez cały sezon w Bundeslidze. W D F B Pokal w ogóle nie strzelił, średnia ocena sześć przecinek trzy, w Lidze Mistrzów też bez bramki, a w Lidze Europy też bez bramki, więc w całym sezonie Lewandowski zagrał z trzydzieści ponad spotkań, a strzelił tylko jedną, jedyną bramkę. Naprawdę bardzo słaby sezon Polaka. Mamy dwudziesty sezon, mamy zasłużony downgrade, tylko o dwa o dziwo, ale też mamy zakończenie kariery Lewandowskiego. Tutaj postanowił, że już nie będzie grał i Wolfsburg pozostaje jego ostatnim klubem w karierze. No zobaczymy, czy Lewandowski pogra. Widzimy, że rywalizacja, jeżeli chodzi o napad, nie jest duża, bo Bruno nie wygląda zbyt ciekawie.
A Wolfsburg wygląda naprawdę ciekawie w tym sezonie, ponieważ zajęli drugie miejsce, no ale Leverkusen miało o dwa punkty więcej, więc niestety tutaj zespół Wilków nie wygrał. I też był blisko, żeby wygrać D F B Pokal, więc to by było fajne zakończenie kariery Lewandowskiego, ale z Werder Bremą sobie nie poradzili i przegrali jeden do zera. W Lidze Mistrzów tak samo jak rok temu byli, ale odpadli w grupie, mieli dziewięć punktów, więc tylko jednego punktu zabrakło, no ale zobaczymy, jak im poszło w Lidze Europy. A Ligę Mistrzów wygrywa Wolverhampton, pokonując Atalantę, więc naprawdę bardzo ciekawy finał, bardzo niespodziewany, no i gratulacje dla zespołu z Anglii. A w drugich rozgrywkach europejskich widzimy, że Wolfsburg doszedł do ćwierćfinału, odpadł z klubem Bruges, a Blackburn Rovers, zespół angielski, wygrał cały ten turniej, więc obecnie ten zespół gra w Championship, a w sezonie dwudziestym u nas w FIFA wygrywa Ligę Europy, więc naprawdę tutaj sporo się pozmieniało. I co ciekawe, na zakończenie kariery Lewandowski był główną postacią Wolfsburga, zagrał w każdym możliwym spotkaniu w Bundeslidze, strzelił niestety tylko siedem bramek, więc jak na napastnika to nie jest dużo, średnia cena sześć przecinek sześć, więc też nie jest wysoka. W D F B Pokal strzelił tylko jedną bramkę, miał cenę sześć przecinek siedem, w Lidze Mistrzów sześć przecinek dwa i no bez bramki, bez asysty niestety. A w Lidze Europy jedną asystę dołożył na sześć spotkań, te europejskie puchary w całym odcinku po prostu mu nie wychodziły. I robimy szybkie podsumowanie. W Lechu Poznań zagrał cztery sezony, zdobył Puchar Polski i zwyciężył Ekstraklasę, zagrał pięćdziesiąt dziewięć spotkań, miał dwadzieścia cztery bramki i dziewięć asyst. Później przeniósł się na dwa lata do Torino, nic nie wygrał, ale zagrał czterdzieści cztery spotkania, strzelił dziewięć bramek, no i zanotował pięć asyst. Dzięki tym statystykom przeszedł do Benfiki, też tutaj zagrał tylko dwa sezony, wygrał Ligę Portugalską, szkoda, że nie pograł w tym zespole więcej, bo naprawdę zapowiadało się, że będzie grał tu dobrze. Zagrał ogólnie osiemdziesiąt spotkań, strzelił trzydzieści cztery bramki i miał dziesięć asyst. Później już dłuższa przygoda w Hoffenheim, pograł tutaj cztery sezony, nic niestety nie wygrał, zagrał sto sześćdziesiąt osiem spotkań, strzelił pięćdziesiąt osiem bramek, no i miał osiemnaście asyst. Później mieliśmy zespół angielski Tottenham, w tym zespole grał najdłużej, aż pięć sezonów, zagrał dwieście dwadzieścia cztery spotkania, miał sześćdziesiąt pięć bramek, dziesięć asyst, wygrał Premier League, wygrał F A Cup, no i na zakończenie kariery był jeszcze w Wolfsburgu, jak pamiętacie, tutaj zagrał sto dziewięć spotkań, tylko trzynaście bramek, więc naprawdę to nie są dobre statystyki, no i miał jeszcze pięć asyst. A tak to wygląda ogólnie w całej jego karierze. Zagrał sześćset osiemdziesiąt cztery mecze ogólnie, strzelił dwieście trzy bramki, więc w sumie sporo, nie spodziewałem się, że aż tyle. Miał jeszcze pięćdziesiąt siedem asyst. Wygrał trzy różne ligi, wygrał dwa różne puchary krajowe. Szkoda, że nie było europejskich pucharów żadnych i po prostu nic tam nie wygrał. Ale tak to wyglądało w tej karierze. No i pierwszy odcinek z kariery od nowa się zakończył. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Wyszedł chyba krócej niż zazwyczaj. Troszkę też pozmieniałem w tej serii, troszkę jest inaczej. Napiszcie oczywiście, jak ulepszyć tą serię. No i propozycje do kolejnego odcinka, to jest ważne. No i po!